Szanowni Państwo, otwieram trzydziestą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Kodniu, zwołaną na wniosek pana wójta. Serdecznie chciałam powitać Panie i Panów Radnych. Witamy Pana Wójta Jerzego Trocia, serdecznie witamy Pana Andrzeja Cywickiego, Pana Zastępcę. Witamy serdecznie Panią Skarbnik, Panią Agnieszkę. Witamy także Pana Sekretarza. Witam naszą obsługę, witamy Pana Dyrektora Piotra Skolimowskiego. Witam także Panią Prokop, W protokołach serdecznie witamy. Przystąpimy do spraw regulaminowych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że wszyscy radni są obecni, czyli piętnastu radnych. Z porządkiem obrad Państwo się zapoznali, ale na chwilę obecną jeszcze na wniosek pana wójta doszła nam jeden projekt uchwały. Może powiem jaki. W sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy użytkowania części nieruchomości gminnej na czas oznaczony dłuższy niż trzy lata, której przedmiotem jest ta sama część nieruchomości położonej w obrębie Kodeń jeden. Może przegłosujemy, czy Państwo radni wyrażają zgodę. Radecka Barbara, jestem za. Panasiuk Stanisław.
Jestem za.
Ryl Juliusz.
Jestem za.
Nazaruk Janina. Jestem za. Słabiutko. A. Nazaruk Janina. Mhm. Poczekamy chwilę. Dziękuję. Nazaruk Janina. Głowacki Marian. Prokopiuk Leon. Maksymiuk Irena. Bebko Krystyna. Pańkowska Mirosława. Panasiuk Ewa. Podsiadły Artur. Szkodziński Waldemar. Gregorczyk Wiesław. Piskorz Jarosław. Filipek Jerzy.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Zatem porządek obrad został ze, zmiana, ze zmianami podjęty jednogłośnie. I wprowadzimy go jako punkt trzeci, podpunkt czwarty. Podpunkt czwarty. Dobrze. Następnie przechodzimy do podjęcia <clears throat> uchwał w sprawie. Pierwszym projektem uchwały jest projekt w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi bialskiemu na dofinansowanie przewozów na linii Kodeń-Terespol. Proszę bardzo, prosimy pana wójta.
Szanowni Państwo, Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni, potrzebna jest ta uchwała do dalszego, żeby mógł kursować ten autobus, który jest siódma dziesięć do Terespola, potem siódma czterdzieści wraca z Terespola i po południu piętnasta dziesięć do Terespola i wraca z Terespola. No, jest tak jakby uzasadniona ten kurs. To jest jedyny kurs dofinansowany przez gminę, przez gminę Kodeń. To będzie kwota około pięć tysięcy złotych w skali roku. No, była taka potrzeba, zwracali się mieszkańcy do nas, głównie jeżeli chodzi o rano, żeby dzieci mogły z Kostomłot i tam Kostomoty, Dobrotycze, żeby mogły dojechać do, do liceum. Także bardzo bym prosił o przyjęcie tej uchwały i ona jest potrzebna, ta uchwała po prostu, żeby podpisać porozumienie z powiatem. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Do projektu uchwały nie widzę, zatem przystąpimy do przegłosowania. Radecka Barbara, jestem za. Panasiuk Stanisław.
Jestem za.
Ryl Juliusz.
Jestem za.
Nazaruk Janina. Głowacki Marian. Prokopiuk Leon. Maksymiuk Irena. Bebko Krystyna. Pańkowska Mirosława. Panasiuk Ewa. Podsiadły Artur. Szkodziński Waldemar. Gregorczyk Wiesław. Piskorz Jarosław. Filipek Jerzy.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Zatem uchwała numer trzydzieści łamane dwieście siedemnaście łamane dwa tysiące dwudziesty drugi Rady Gminy Kodeń z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi bialskiemu na dofinansowanie przewozów na linii Kodeń-Terespol została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Następny projekt uchwały jest w sprawie y, zmian w budżecie gminy Kodeń na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Prosimy panią skarbnik.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, na podstawie pisma Zarządu Powiatu Bialskiego z dziesiątego stycznia bieżącego roku w sprawie przyznanych środków na zadania realizowane w ramach porozumień z gminą Kodeń oraz porozumienia z województwem lubelskim w sprawie powierzenia gminy Kodeń bieżącego utrzymania drogi osiemset szesnaście w, mie- w miejscowości Kodeń, również na podstawie przyznania dofinansowania z, z, ze środków europejskich dofinansowania na realizację projektu Cyfrowa Gmina zwiększono dochody budżetu o łączną kwotę sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sto trzydzieści złotych, z tego dochody bieżące sto pięćdziesiąt cztery tysiące sto trzydzieści złotych i dochody majątkowe czterdzieści trzy tysiące złotych. Środki te powyższe są przeznaczone na dofinansowanie funkcjonowania W T Z w Kodniu siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta dwadzieścia złotych, dofinansowanie szkolnego schroniska młodzieżowego trzy tysiące, dofinansowanie imprez z zakresu kultury pięć tysięcy pięćset, dofinansowanie imprez sportowych dwa tysiące osiemset, dofinansowanie bieżącego utrzymania drogi osiemset szesnaście czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt, dotacja na realizację grantu Cyfrowa Gmina sto dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Ponadto zmniejszono y, środki, y, zmniejszono plan y, dotacji na realizację projektu Czas na Seniora o czterdzieści tysięcy w związku z tym, że w ubiegłym roku dostaliśmy po prostu o te czterdzieści tysięcy więcej niż było planowane. I w związku z tym, że nie zostały wykorzystane nawet te planowane środki na realizację projektu, plus te, które po prostu były przekazane już tak jakby ponadplanowo, musimy zwiększyć wydatki, na re-, po prostu przesunąć realizację projektu, bo jest to projekt wieloletni, jak pamiętacie, realizowany od dwudziestego pierwszego do aż dwudziestego trzeciego roku, więc te niewykorzystane środki przekazujemy na razie na rok bieżący, bez y, zmieniania harmonogramu jeszcze na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo nie wiemy po prostu, jak będzie przebiegała realizacja w bieżącym roku.
Zwiększono również wydatki Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych o niewykorzystane środki z ubiegłego roku o dwadzieścia osiem tysięcy sto czterdzieści dwa złote osiemdziesiąt siedem złotych. Ponownie, podobnie nie wykorzystano też środków na laboratoria przyszłości. To już niewielka kwota została trzy tysiące dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze, ale to znaczy takie też były założenia, że można je realizować w przeciągu dwóch lat. Chcieliśmy je zrealizować w tamtym roku, aczkolwiek no tamte trzy tysiące zostały, więc przerzucamy je na rok bieżący. I jeszcze taka najnowsza zmiana, która tam nawet nie była uwzględniona w projekcie uchwały, którą Państwo otrzymaliście, to był wynik otwarcia ofert na realizację projektu Poprawa warunków gospodarki wodno-ściekowej w gminie Kodeń. Chodzi o, tam były dwie części, część wodociągowa, część kanalizacyjna. Część wodociągowa, najniższa oferta przekracza nasz, nasze nakłady zabezpieczone w projekcie o sto pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemdziesiąt osiem złotych. Natomiast na część kanalizacyjną to przekracza o bardzo dużo, bo tam mamy dwa i pół miliona, a najniższa jest cztery tysiące czterysta, więc tak wstępnie podejmuj-, podjęliśmy decyzję, że część wodociągową zaakceptujemy i tam dołożymy te sto pięćdziesiąt siedem tysięcy i będziemy realizować, natomiast część kanalizacyjną ogłosimy ponownie, po prostu żeby spróbować jeszcze, że, że może jakieś szanse będziemy mieć, że, że jednak te, ta cena będzie niższa. Zaplanowano również tą pomoc finansową, o którą uchwalaliśmy przed chwilą, dla powiatu na realizację przewozów autobusowych cztery tysiące dziewięćset trzydzieści siedem złotych. Po wprowadzeniu zmian dochody na rok dwa tysiące dwudziesty drugi wynoszą szesnaście milionów sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiem złotych trzydzieści dwa grosze, z tego dochody bieżące piętnaście milionów trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć złotych sześćdziesiąt dwa grosze i dochody majątkowe osiemset trzydzieści dziewięć tysięcy czterdzieści jeden złotych siedemdziesiąt groszy. Wydatki na rok dwa tysiące dwudziesty drugi wynoszą ogółem dziewiętnaście milionów dziewięćset trzydzieści siedem tysięcy pięćset czternaście złotych osiemdziesiąt osiem groszy. Wydatki bieżące piętnaście milionów dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta czterdzieści trzy złote sześć groszy i wydatki majątkowe cztery miliony sześćset czterdzieści dwa tysiące sto siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa złote. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania w związku z projektem uchwały?
Nie widzę, wszystko jasne. Zatem przystąpimy do głosowania. Radecka Barbara, jestem za. Panasiuk Stanisław.
Jestem za.
Ryl Juliusz. Nazaruk Janina. Głowacki Marian. Prokopiuk Leon. Maksymiuk Irena. Bebko Krystyna. Pańkowska Mirosława. Panasiuk Ewa. Podsiadły Artur. Szkodziński Waldemar. Gregorczyk Wiesław. Piskorz Jarosław i Filipek Jerzy. Dziękuję bardzo. Zatem uchwała numer roku w sprawie zmian w budżecie gminy Kodeń na rok dwa tysiące dwudziesty drugi została podjęta jednogłośnie. Dziękuję. Następny projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Prosimy, pani skarbnik.
To jeśli można jeszcze króciutko. Załącznik numer jeden, czyli plan na rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest zaktualizowany zgodnie z uchwalaną przed chwilą, uchwalanymi zmianami do budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Natomiast jeśli chodzi o przedsięwzięcia, to właśnie zmieniamy harmonogram realizacji przedsięwzięcia Czas na Seniora, przesuwając niewykorzystane środki z dwudziestego pierwszego na dwudziesty drugi. Tworzymy nowe przedsięwzięcie Laboratoria Przyszłości, po prostu również przesuwając te środki niewykorzystane z dwudziestego pierwszego na dwudziesty drugi. Ponadto jeszcze zwiększamy właśnie nakłady na bieżący rok realizacji projektu Poprawa Gospodarki Wodno-Ściekowej o te sto pięćdziesiąt siedem tysięcy. Jak również, o czym jeszcze powinnam wspomnieć przy poprzedniej uchwale, że zwiększ-, przesuwamy również niewykorzystane nakłady na rewitalizację Centrum Kodnia, bo tam też był takie założenie przedsięwzięcia, że w tamtym roku pięćdziesiąt tysięcy i tysiąc pięć, milion pięćset teraz, natomiast nie wydaliśmy tych pięćdziesięciu, bo tam umowa jest na, dok-, na dokumentację podpisana, ale jeszcze nie została zrealizowana, nie mamy rachunku, więc te pięćdziesiąt tysięcy również będzie do wykorzystania na ten rok. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania do pani skarbnik? Nie widzę, wszystko jasne. Zatem przystąpimy do głosowania. Radecka Barbara, jestem za. Panasiuk Stanisław.
Jestem za.
Ryl Juliusz. Nazaruk Janina. Głowacki Marian. Prokopiuk Leon. Maksymiuk Irena. Bebko Krystyna. Pańkowska Mirosława. Panasiuk Ewa. Podsiadły Artur. Szkodziński Waldemar. Gregorczyk Wiesław. Piskorz Jarosław i Filipek Jerzy. Dziękuję. Zatem uchwała numer trzydzieści łamane dwieście dziewiętnaście łamane dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Kodeń z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej została podjęta jednogłośnie.
Następnie przechodzimy do projektu w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy użytkowania części nieruchomości gminnej na czas oznaczony dłuższy niż trzy lata, której przedmiotem jest ta sama część nieruchomości położonej w obrębie Kodeń jeden.
Jeżeli można, Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni, Zarząd Koła Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta w Kodniu zwrócił się z prośbą o przedłużenie tej umowy użyczenia.
Proszę.
W związku z tym, że prośba jest, żeby tę umowę przedłużyć o ponad trzy lata, to musi być zgoda Rady. Idziemy w tym kierunku, nie wiem, czy będziemy ją zawierali na trzy lata, czy może na krócej. Chodzi o ten budynek biały w parku i tam działkę dziesięciorowo. No tam jest, tam motywują tym, że oni ten budynek wykorzystują. Brat Alberta, a jak powiedziałem?
Tak, brat Alberta.
Tak.
Mhm.
W parku ten, to, to, ten budynek, pamiętacie, kiedyś mieli zakusy, żeby to wykupić jeszcze w poprzednich latach, no ale jest no, na dzień dzisiejszy nasze i chyba raczej tego się nie będziemy wyzbywali, bo mamy też jeszcze w planie robienie rewitalizacji tej części parku, bo w tej chwili ograniczamy tę rewitalizację, którą robimy z projektu, z Polskiego Ładu do tej części ogrodzenia, gdzie było to ogrodzenie, do figurki. Także tutaj nie wiem, czy zawrzemy tę umowę na kolejne dziesięć lat. Myślę, że nie, bo potem, żeby nie było problemu, choć każdą umowę w razie by jakieś pieniążki pojawiły, można wypowiedzieć, no żeby potem sobie nie strzelić w kolano i nie zrobić problemu. Także taka propozycja padła, no możemy w tej chwili im to wydzierżawić.
Mhm. Czy są jakieś pytania? Nie widzę, zatem przystąpimy do przegłosowania. Radecka Barbara, jestem za. Panasiuk Stanisław?
Jestem za.
Ryl Juliusz? Nazaruk Janina? Głowacki Marian? Prokopiuk Leon? Maksymiuk Irena? Bebko Krystyna? Pańkowska Mirosława? Panasiuk Ewa? Podsiadły Artur? Szkodziński Waldemar? Gregorczyk Wiesław? Piskorz Jarosław? Filipek Jerzy? Dziękuję. Zatem uchwała numer trzydzieści łamane dwieście dwadzieścia łamane dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Kodeń z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy użytkowania części nieruchomości gminnej na czas oznaczony dłuższy niż trzy lata, której przedmiotem jest ta sama część nieruchomości położonej w obrębie Kodeń jeden, została podjęta jednogłośnie. I tak zakończyliśmy przyjmowanie uchwał. Zanim zakończymy, pan sekretarz, tak? Coś nam jeszcze, jakieś informacje? Czy pan wójt? Prosimy szybciutko, sesja nam przebiegła, także może jeszcze wykorzystajmy na jakieś informacje.
Szanowni Państwo, okres jest gorący.
Na dzień dzisiejszy nawet jesteśmy w tej chwili, dzisiaj wróciliśmy, byliśmy po rozmowach, jeśli chodzi o tę inwestycję z tego programu strategicznego, o Nowy Ład. Mamy tutaj burzę mózgu, co można byłoby zrobić, jak zrobić, bo jest czas krótki i po prostu no, jest wymagana dokumentacja z pozwoleniem na budowę. No tu może w szczegóły Państwa nie będę wprowadzał, ale mówię, na dzień dzisiejszy mamy kilka pomysłów. Jeżeli już zdecydujemy się na coś, to wtedy Państwa poinformujemy. No oczywiście głównie chodzi tutaj o drogi, o dalszą rewitalizację tutaj części Kodnia. Jest ten fundusz z Polskiego Ładu, jest z kolei kolejny fundusz popegeerowski, który się, który się pojawił. Bardzo korzystne dofinansowania, jeden dziewięćdziesiąt pięć procent, drugi dziewięćdziesiąt osiem procent. Także jesteśmy w porozmowach wspólnie tu z powiatem, chcemy zainwestować sporą część pieniędzy na tą drogę do, na drogę do Piszczaca, ale mówię, to może o szczegółach już kolejny, na kolejnym spotkaniu coś więcej powiemy, bo jak już dojdziemy do porozumienia, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, o te całe nowe inwestycje. Bo mówię, czego się nie tkniemy, to nie jest tak, że to da się, da się zrealizować, bo myśleliśmy też o ścieżce do Kostomłot, no ale niestety pas drogi wojewódzkiej jest za wąski, żeby ta ścieżka się tam zmieściła i szkoda przepuścić takich pieniędzy, bo to, bo to są grube, grube miliony. No ale mówię, zobaczymy, jeżeli, jeżeli chodzi o to. Druga taka sprawa, chodzi o te szkody, pewnie i tak by padło pytanie, jeżeli chodzi o szkody wyrządzone na naszych drogach, na drogach prywatnych, jeżeli chodzi też o wycinkę drzew i no, zniszczone pola uprawne i łąki, z polami nie ma problemu raczej, bo to się zaorze, gorzej jest z łąkami, wiele tutaj skarg do nas wpłynęło. Poszliśmy jakby dwukierunkowo. O naprawę dróg gminnych zwróciliśmy się do M O N-u i do wojska. No otrzymaliśmy w tej chwili taką niekorzystną dla nas odpowiedź, ale nie odpuszczamy, no bo obligują nas do tego, żebyśmy my załatwili kruszywo. Druga sprawa, że pojawił się taki problem, że R D O S tutaj zakwestionował te drogi, które były naprawiane w Janowie i też wymagają jakiejś pełnej dokumentacji. Jest zmiana interpretacji przepisów, próbujemy, idziemy w tym kierunku. I my z jednym pismem, jeżeli chodzi o drogi gminne, zwróciliśmy się do wojska, do M O N-u. Natomiast jeżeli chodzi o te straty u rolników, to zwróciliśmy się do pana wojewody z jednym pismem. Wczoraj wystosowaliśmy kolejne pisma, żeby wskazał, jak mieszkańcy nasi mogą się ubiegać o odszkodowania, bo ja rozumiem, że to chyba będzie w formie odszkodowań. Poszło tak trochę na żywioł, wojsko pojeździło jak pojeździło, no wiadomo, mają swoje cele, mają swoje zadania, mają prawo, tylko okazuje się, że nie do końca, nie do końca powinni tak robić, jak zrobili na dzień dzisiejszy, no a no niestety ludzie ponieśli straty i najgorsze w tym wszystkim jest to, że część ludzi może stracić dopłaty.
I tu jakby jest, jest cały ten szkopuł. No czekamy, czekamy, aż coś pan wojewoda nam odpisze, bo jeszcze nie otrzymaliśmy, jak z wojska już otrzymaliśmy odpowiedź, tak od pana wojewody czekamy na tą. Zobaczymy, jak oni to zinterpretują, bo, no bo drodzy państwo, to będzie, nie da się tej inwestycji zrobić od ręki, to będzie, podejrzewam, inwestycja wieloletnia, no bo przy takim zjeżdżeniu łąki przecież ta trawa nie odrośnie. Ludzie będą mieli, jak to się mówi, mniejsze zbiory, mniejsze plony, no i mniejsze dopłaty z tego tytułu, także no takie sprawy, myślę, że takie nurtujące wszystkich, bo jest dużo pytań. Oczywiście media i to nie, nie zawsze sprzyjające tutaj i nam próbują z tego zrobić sensację, drodzy Państwo, że, że tak czy owak, ale my uważamy, że to nie tędy droga, rozmawiamy i szukamy jakby skutecznego, skutecznego rozwiązania, no bo jeżeli ten pas, który rzekomo był wywłaszczony, no bo teraz się ludzie niektórzy dopiero dowiadują, że poszły nowe wywłaszczenia, nie wiem, czy poszły, czy nie poszły dokładnie. Pani Sawka przynajmniej tak to zgłaszała, ona nic o tych wywłaszczeniach nie wie. No ale ten pas, no wycinali poza tym pasem. No zobaczymy, jak tam będzie z tymi kwestiami, bo sprawa się zrobiła mocno medialna. Dziękuję.
Dziękujemy.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, tak dopowiem tylko, że te pisma też poszły do parlamentarzystów z naszego okręgu i też jak rozmawialiśmy z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, to właściciele tych terenów, czy to zarówno łąk w obszarze Natura dwa tysiące, w obszarze chronionego krajobrazu, czy w obszarze nagranicznym, też będą mogli wnioskować o regres, będą mieli regres odszkodowawczy, o rekompensatę za pomniejszone dopłaty rolne właśnie do tych działek. My próbujemy uruchomić Urząd Wojewódzki, również ministerstwa, aby te procedury były już znane i ta informacja, żeby była przekazana dla urzędu naszego, abyśmy mogli też pomagać mieszkańcom w przekazywaniu informacji na temat procedury odszkodowawczej. Ja jestem przekonany, że to się skończy. Pytanie, czy to będzie działało podobnie tak jak w przypadku rekompensat skierowanych do przedsiębiorców z branży gastronomicznej czy turystycznej w obszarze nadburzańskim, czyli w obszarze wyjątkowym, czy też ograniczonego przebywania, czy to będzie w formie jakby procedur cywilnych i odszkodowania na drodze sądowej. No moim zdaniem to pierwsze rozwiązanie by było lepsze. Ponadto, Szanowni Państwo, korzystając z okazji, że dzisiaj mamy sesję nadzwyczajną, chciałbym przekazać też bardzo ważną informację w zakresie uruchomienia nowej części programu Czyste Powietrze z najwyższym poziomem dofinansowania. Do tej pory mieliśmy część pierwszą programu, tą dostępną dla osób, którzy, które mają roczny dochód do mm, wnioskodawcy do stu tysięcy złotych i to była możliwość otrzymania dotacji do trzydziestu tysięcy z dofinansowaniem od trzydziestu do pięćdziesięciu. Tutaj dofinansowanie wzrasta w niektórych obszarach, nawet do pięćdziesięciu procent.
Drugi, druga część programu to był podwyższony poziom dofinansowania i tam dotacja maksymalna mogła wynieść do trzydziestu siedmiu tysięcy. Wysokość dofinansowania procentowa jest od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent. Te, ta druga część podwyższonego poziomu dofinansowania to jest dla osób, które mają dochody w gospodarstwie wieloosobowym do kwoty tysiąc pięćset sześćdziesiąt cztery złote, a w gospodarstwie jednoosobowym dwa tysiące sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. To musi być oczywiście poprzedzone uzyskaniem zaświadczenia o dochodach wydanych przez gminę, a w naszym przypadku przez, tym się zajmuje pani Agnieszka Falkiewicz w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej, ale od dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została uruchomiona trzecia część programu z najwyższym poziomem dofinansowania i tam, szanowni państwo, uwaga, to jest aż do dziewięćdziesięciu procent kosztów kwalifikowalnych do kwoty sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy. Przy przeciętnym miesięcz-, miesięcznym dochodzie na osobę w gospodarstwie wieloosobowym jest to dziewięćset złotych kwota, przy gospodarstwie jednoosobowym tysiąc dwieście sześćdziesiąt, ale jest też alternatywa. Alternatywą do dochodzenia, do dochodowego kryterium kwalifikowalnego ustalone prawo do otrzymania zasiłku stałego, zasiłku okresowego, zasiłku rodzinnego yy, lub zasiłku opiekuńczego i do wniosku należy dołączyć yy, zaświadczenie o dochodach wydanych yy, przez yy, gminę. No i tutaj jest sytuacja, że yy, ten program rusza do dwudziestego piątego, od dwudziestego piątego stycznia. To oczywiście będziemy analizowali szczegółowo, ale jestem przekonany, że kilka osób, które mają najniższe dochody, również załapią się właśnie na tą formę dofinansowania. I też w imieniu pana wójta, jak i swoim chciałem podziękować
Tak zrobili, że nikt prawie nie dostanie.
dla autorów tego projektu, który otrzymaliśmy dofinansowanie.
Ale to jest chyba nieciekawy też projekt, był też ciekawy.
Cyfrowa Gmina, oczywiście tam były jakieś środki przyznane w formie, w
U nas to jest tak porobione, wszystko
Są
formie,
lipne jak cholera.
pożary, nie pożary.
w formie algorytmu sto dwa tysiące dziewięćset złotych, ale ten wniosek trzeba było dobrze opracować i autorami tego wniosku był pan Łukasz Sacharczuk, informatyk gminny oraz pan, oraz pan Adam Purc, inspektor ochrony danych osobowych. Jestem przekonany, że ta kwota podniesie jakość cyfrową naszej gminy oraz wpłynie na bezpieczeństwo, cyberbezpieczeństwo w zakresie przetwarzania danych osobowych, których jest bardzo dużo w gminie, a którymi na co dzień operujemy. Także gratuluję obu panom właśnie dobrego wniosku, bo kilka dni temu otrzymaliśmy informację, że wniosek został pozytywnie rozpatrzony. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos?
Jeszcze jeżeli można, to ja może dwa zdania.
Prosimy.
Szanowni Państwo, no w związku z tą pandemią w tej chwili występującą zastanawiamy się, w jaki sposób ograniczyć dostęp do Urzędu Gminy. Prawdopodobnie zamkniemy kasę po raz kolejny i no zobaczymy jeszcze, zrobimy może też sekretariat selekcyjny, żeby zastosować się tutaj też do zaleceń wojewody, bo jest taka propozycja pracy zdalnej. U nas to raczej nie wchodzi w rachubę, to jest jedna rzecz. Druga, drodzy Państwo, są przyjmowani sprawa wnioski osłonowe, jeżeli chodzi o podwyżkę na energię. Na energię robi to pracownik GOPS-u, w tej chwili właściwie warsztatu terapii zajęciowej i, i GOPS-u, pani Marecka, i tam prosimy składać te wnioski. Te wnioski są przyjmowane na dole w, w GOPS-ie, w opiece społecznej, w pomieszczeniach opieki społecznej. No i jeszcze raz przypominamy o tych wnioskach, które należy złożyć, jeżeli chodzi o źródła opalania, o piec. No ewentualnie drogą elektroniczną można przecież tak samo te wnioski składać, także nie zachęcamy w tej chwili do jakby takiego do, do odwiedzania Urzędu Gminy.
Odwiedzanie.
Jeżeli coś można załatwić na telefon, czy załatwić zdalnie można, to byśmy o to prosili Państwa.
Mhm, dziękujemy bardzo.
No tyle, dziękuję.
Czy ktoś chciałby jeszcze? Ma coś ważnego? Nie widzę, tak? To zamykamy. Przechodzimy do punktu czwartego. Zamykam trzydziestą sesję Rady Gminy w Kodniu. Dziękuję wszystkim za przybycie.